Dziołchy z Konohy, Ino, typowa korwa sprzedająca się na bazarze, nie lubi używać swojego mózgu do tak skomplikowanych rzeczy jak otworzenie zeszytu, boi się krasnali ogrodowych. Hinata, legendarna szmata, ma brzydkie oczy, rok temu wyszorowała se oczy pomeksem i ma białe, boi się powiedzieć Naruto, że jest brudny na brzuchu, stąd właśnie obok oczu te żyły, ten, na włosach ma dwie brązowe kolki, spina se je spinkami i myśli, że jest fajna, lubi obgryzać paznokcie u nóg, ciągle patrzy na reklamy, biedaczka mieszka w kiblu na tyłach Tesco. Tsunade, myśli, że jest fajna, bo ma duże cyce, podobno zauważono u niej pełno papieru toaletowego w staniko, kocha się w Akamaru, sądzi, że przysłowie grosz do grosza popłaca, na każdego patrzy kątem oka. Sakura, lubi się przedopić za pół gomy kolki, lubi nosić elektryczne staniki, nie nosi skarpetek, nie myła się od 1250 roku. Temari, nosi wachlarz na plecach, chce się poczuć jak Jezus. Temari lubi wąchać kopy psów, nie wie, do czego służy głośnik.
Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true.